Mamy piękny, zimowy, słuchajcie, poranek nad wodą. No i szukamy sobie szczupaków, co tu dużo mówić. Tu coś się spławia, dlatego stwierdziłem, że a dobra, porzucam, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Jest? Jest. Tylko nie wiem, jakiś dziwny. Ale jest szczupak, tak jest. Dziwnie wziął, ale jest szczupak. Nieduży. Delikatnie na dozbrojeczkę. Cześć kolego, jak się masz w tym pięknym zimowym klimacie? Taki nieduży szczupaczek, ale grubiutki już, słuchajcie. No to co, łowimy dalej, nie? Cześć, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj szybciutko, skrupulatnie i po prostu lecimy dalej. Wyjąłem przed chwilą szczupaczka sześćdziesiąt centymetrów, wyjmowałem mu przynętę dziesięciocentymetrową. Połknął ją po prostu na raz, nic z niej nie wystawało, także słuchajcie, jest żarcie, dzieje się po prostu niesamowite rzeczy. Pozdrawiam was z pięknego jeziorka w Zamościu i lecimy dalej, słuchajcie, i zobaczcie, co się będzie działo, bo może być bardzo, bardzo grubo. No i oczywiście znowu w klimacie zimowym. Z daleka widziałem, że jeszcze tu się ryby spławiały. Jest. Mówiłem, że tu się też spławiała. Idzie bardzo tak spokojnie. Nie jest chyba duży, chociaż nie wiem. A, jakiś wielki to nie jest. Good fish! <laughs> Pokaż się. Co ty mi tam nabroiłeś, kolego? I w środku ma rybę skubany, nie? pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, nie? Fajnie poszedł. Połknął dziesięciocentymetrową przynętę w całości. Nie zrobiło to absolutnie na nim żadnego wrażenia. Zobaczcie, taka guma, on ją zassał, że jej nie było, nie? Tak, co ciekawe, słuchajcie, ten szczupaczek, on miał naprawdę bardzo małą rybkę w buzi. Ile ona miała? Z pięć centymetrów? sześć? No nie była większa.
Ricky the Roach. I ogień. Zeszliśmy, słuchajcie, z dziesięciu gram do czterogramowej główeczki, bo wydaje mi się, że dycha na tak płytkim łowisku. O, to jest za dużo. Riki, Riki z Ameryki. No dobra, to będzie i ten. Czemu tak nie? Dziwne to było. Dobra, robi się znowu ciemno. Pomalutku, mam nadzieję, że te ryby znowu zaczną brać, nie? Bo jak wyszło słońce, to siadło dosłownie wszystko, nie? Nic nie mogłem z tym zrobić za bardzo. Pewnie byłaby przynęta, która by gdzieś tam zadziałała na nie, ale no nie znalazłem takiej przynęty. Jest. Maluszek. Ale jest. Jest, jest, no. Grzmotnął. Dobra, spadł. No dobra. Był, był. To nieduży. Ale sypie, ja cię kręcę. Superowo.
Jest. Idzie, idzie do góry. Dobrze, ja go chcę tam trochę zmęczyć, bo tu krzaki znowu, żeby się sytuacja nie powtórzyła, nie? Weźmy go do góry. Ja do zbrojeczkę. Leciutko siedział. Poszedł ładnie. No i dobra, szukamy kolejnego wariata. Zobaczcie, jakie to jest śmieszne. Rzucałem tu parę razy i nic. I w pewnym momencie zmieniłem przynętę, która po prostu dzisiaj działa. No i w pierwszym rzucie, nie? No tu ewidentnie wszędzie stoją. O człowieku, ale jebnął. I wiesz, że ja tego nie zaciąłem. Było. Zapadł. Zapadł szurnaj. Co to było piękne zabranie w ogóle. <laughs> Niesamowite. Ale nie wiem, czy jest dobry, czy jest taki o. Zaraz zobaczymy. No, taki o. Zbrojka wypięta. Za sam hak zapięty. Taka rybcia. No ma takie sześćdziesiąt jeden. Zjadł tą przynętę w locie dosłownie. Było. Fajne, nie? Spróbujemy teraz na coś takiego. Zobaczcie. Główka szesnaście gram do zbrojeczka i nie, nie łowimy sandaczy. Szukamy grubych szczupaków.
Nie wiem, co to było? Jest. Jest. I to jest dobry. Dobry jest. Dobry jest. Raczej. Chyba jest jakiś podczepiony, nie wiem, o co chodzi, ale idzie jak zły, nie? Ty nie. Przynętę ma w pysku. Nie wiem, co tu się wydarzyło tutaj, ale on jest cały oplątany w plecionce, nie? Pomożemy ci, kolego. Tak. W początku zacznę od swojej. Cyk. Nie wiem, co tu się odwaliło trochę. Poczekaj. Ja cię, gościu, z tego wykaraskam. Dobra, już. Patrzcie. Jerka złowiłem jeszcze. Szczupaczek taki. A, zły. Ale ja nie wiem, czy to branie było, czy nie. Ale śliczna rybka, niech ucieka. Ps. Jesteś wolny, przyjacielu. W ogóle dziwne rzeczy się tu dzisiaj dzieją. Aczkolwiek dobrze, że się... że wyjąłem tego szczupaka, no bo by pływał zaplątany i by nie przeżył tego wszystkiego. Drugi jerk, nie? To jest chyba jednak znak. Połowiłem, jakby nie było. Przynęty nie straciłem, ba, a zyskałem jeszcze. Także no, ciekawie. Dobra, idziemy, słuchajcie, na drugą stronę. Trochę mamy do przejścia, także do zoba. Jest rybka, było branie na początku, sknociłem. Teraz założyłem inną przynętę i powtórzył, nie? Nieduży, ale zły. Kolego, kolego, czy tam w porządku wszystko w twojej głowie? Taka bestia, ale zły. Ale zły jesteś. Mimo że siatka gumowa, to on się tak tam pozakręcał, że uh, szok. To rzucamy dalej. Jest. Tak jest. A już mówię sobie do siebie, że kurde, ja nie wierzę, że z takiego miejsca ryba nie wyjeżdża, nie? Tak, szczupaczek nieduży.
To był naprawdę, słuchajcie, super wypad na piękną wodę. To jest woda, słuchajcie, no kill, ryb nie można zabierać. Do tego, słuchajcie, ona jest pilnowana przez strażników, przez koło, które opiekuje się tą wodą. Jest ta woda po prostu, słuchajcie, pilnowana, a dodatkowo tu wszędzie dookoła tego zbiornika są kamery, bo tutaj często Straż Miejska wbija, zagląda i również, słuchajcie, kontroluje wędkarzy, także no baja, po prostu baja, no co tu dużo mówić, słuchajcie, da się, da się to wszystko ładnie, fajnie pogodzić, żeby były ryby, żeby wędkarze byli zadowoleni. Jak ta woda, słuchajcie, jeszcze nie była no kill, no to naprawdę tutaj ze szczupakami, no było kiepsko. Okonie się zdarzały, ale słuchajcie, na przykład jak wpuszczali karpia, zarybiali nim, to tu wyjeżdżało w dwa miesiące i tu k***a ryb nie było, nie? Tu nie było po co przyjeżdżać, ewentualnie z jakimś spławiczkiem, żeby się pobawić z rybkami, no. Tak to, słuchajcie, wyglądało. Wpadło parę fajnych rybek. Pamiętajcie, słuchajcie, zostawić łapkę w górę, zostawić suba. No i oczywiście, jeśli macie pytania, to jak zawsze zapraszam do komentarzy, bo ja z chęcią, jak będę tylko wiedział, no to wam oczywiście odpowiem. Pozdrawiam was z pięknego Zamościa, z pięknego zalewu w Zamościu. Do zobaczenia już w następnym odcinku. Siemanko.